Zakończona niedawno konferencja ministrów obrony krajów członkowskich NATO w Krakowie wskazuje, że Sojusz Północnoatlantycki ma pewien dylemat dotyczący opracowania strategii na przyszłość. Problem polega na tym i bierze się stąd, że kiedy Sojusz Północnoatlantycki powstał, a powstał, przypomnę, czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, wówczas pojęcie bezpieczeństwa miało jednowymiarowy charakter i dotyczyło bezpieczeństwa militarnego. Sojusz zapewniał bezpieczeństwo państwom członkowskim przed agresją zewnętrzną, fizyczną, można powiedzieć, z zewnątrz. Dziś w dwudziestym pierwszym wieku pojęcie bezpieczeństwa znacznie się rozszerzyło, nabrało wielowymiarowego charakteru. Dziś mówimy nie tylko o bezpieczeństwie militarnym, ale mówimy o bezpieczeństwie ekologicznym, mówimy o bezpieczeństwie energetycznym, gospodarczym, społecznym, nawet kulturalnym, w sensie zabezpieczenia tożsamości kulturowej z jakichś społeczeństw czy narodów. W związku z tym Sojusz Północnoatlantycki musi dostosować się właśnie do tych nowych warunków, do nowego pojęcia bezpieczeństwa. Na przykład różnych hakerów, na przykład zagrożenia, które powstają w wyniku wtargnięcia hakerów w systemy komputerowe, jak miało to miejsce w wielu krajach, na przykład w Estonii. I myślę, że to są sprawy, które stoją dziś przed Sojuszem Północnoatlantyckim. I myślę, że ten sojusz powinien sobie poradzić z tą sprawą na najbliższym posiedzeniu po Krakowie, które odbędzie się w kwietniu w Strasburgu.